dziesięć złotych za litr paliwa? Być może już w styczniu. W wypowiedzi dla Polskiego Radia wicepremier Jacek Sasin potwierdził, że od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wraca pełny dwudziestotrzyprocentowy V A T na paliwa silnikowe, a być może także pełna stawka akcyzy. Oznacza to perspektywę gwałtownego wzrostu cen na stacjach paliw.
Szokowy wzrost opodatkowania może sprawić, że w Polsce zapłacimy za paliwa więcej niż w innych krajach Unii Europejskiej. Dzięki tymczasowym obniżkom podatków mamy wrażenie, że w Polsce paliwo jest tańsze niż w innych państwach Unii. Ale to nieprawda. Jak wylicza portal Auto Świat, cena paliwa przed opodatkowaniem jest w Polsce o cztery procent wyższa od średniej unijnej. Przy dzisiejszych cenach po styczniowych podwyżkach cena oleju napędowego wyniesie dziewięć złotych, a za benzynę zapłacimy siedem pięćdziesiąt. Przedsiębiorcy dotkliwie odczuwają wzrost paliw od wielu miesięcy. Teraz czas na Kowalskich.
Marku, czy to nie jest tak? Bo tak na zdrowy rozsądek wydaje się, że my po prostu odczuwamy państwowy monopol. Bo złotówka się umacnia, a na międzynarodowych rynkach ropa tanieje. Coś tutaj jest nie tak.
A, a cena w stacjach paliw jest taka sama.
No właśnie.
Tą cenę dyktuje oczywiście spółka Skarbu Państwa Orlen. I yy, ja się na tym nie do końca znam, ale z tego, co obserwuję, właśnie to, co powiedziałeś, spadająca cena ropy, a u nas utrzymuje się na tym samym poziomie.
Mm.
Więc kiedy tak naprawdę w przyszłym roku zostanie podwyższony V A T do tych normalnych swoich rozmiarów dwudziestu trzech procent, okaże się, że wcale nie będziemy musieli aż tak dużo płacić, bo, bo to będzie regulacja. Już dzisiaj Orlen sztucznie śrubuje, zaczyna śrubować tą cenę, więc
Ja bym trochę zmienił to, co powiedziałeś, że nie, nie będziemy musieli płacić, tylko nie musielibyśmy płacić.
nie musielibyśmy, tak.
<laughs> Prawda?
No są to wszystko układy polityczne. Naprawdę trudno jest się gdzieś wgryźć w tą sytuację, ale wiem, że będzie grupa, będzie takie środowisko, które będzie zadowolone z tego, że V A T wróci. I będą to przedsiębiorcy transportowi.
Jasne.
Oni się będą cieszyć. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj mamy V A T obniżony do ośmiu procent, czyli o piętnaście procent i tak naprawdę oni w momencie, kiedy tankują, a jedna ciężarówka miesięcznie robi dziesięć do dwunastu tysięcy kilometrów, więc trzeba tej ropy, licząc średnio około trzydziestu litrów na sto kilometrów, więc dla nich, kiedy V A T wróci, będą mieli większe odpisy w ramach prowadzonej działalności, czyli te koszty po prostu będą mogli sobie odpisywać. Dzisiaj tego nie mogą robić i tak naprawdę, jeżeli ktoś dzisiaj prywatnie korzysta z samochodu, to płaci tak naprawdę mniej niż płaci przedsiębiorca.
No właśnie, można powiedzieć też, już teraz tak absolutnie na serio, że ten zabieg spowodował, iż kalkulacja biznesowa firm spedycyjnych legła zupełnie w gruzach. Oni musieli wszystko tak naprawdę kalkulować od nowa. I z tego co wiem, a też współpracuję z firmami spedycyjnymi, no, czasami przewozy były wykonywane poniżej, poniżej kosztów.
Po cenach dumpingowych.
Po cenach dumpingowych.
Ale po to, żeby utrzymać ewentualne, utrzymać ten rynek, utrzymać przyszło, przyszło przyszłościowe frachty, tak?
Rynek. Mhm. Tak.
Więc jeździli po cenach dumpingowych. Ale pamiętajmy też, że te manipulacje kosztami związanymi z paliwem przekładają się na wzrost inflacji w naszym kraju, bo ponad osiemdziesiąt procent wszystkich towarów, które są transportowane, jest transportowanych właśnie drogą, na kołach.
Też skutecznie zadbano o to do tej pory, aby głos przedsiębiorców się nie przebił, a teraz <laughs> wszyscy to odczujemy.
Więc dokładnie tak będzie.
A sprawiedliwość nierychliwa, ale no właśnie, ale sprawiedliwa. A tylko czy o taką sprawiedliwość na pewno nam chodziło? No pewnie nie.